Hej, hej, moi drodzy, w ten uroczy wiosenny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Tak, tak, moi kochani, zima nadchodzi i jest to hasło, które drąży i prześladuje wszystkich miłośników świetnego fantasy od lat, a to wszystko za sprawą George'a R.R. Martina i jego sagi Pieśni Lodu i Ognia. Pierwszy tom sagi, czyli Gra o Tron, wyszedł już w 1996 roku i już rok później zdobył prestiżowe wyróżnienie za najlepszą powieść fantasy. Minęło 20 lat, za nami 5 opasłych tomów, przed nami jeszcze dwa, na które fani czekają z niemałą frustracją i napięciem. A uwierzcie mi, że George R.R. Martin potrafi trzymać swoich czytelników w niepewności jak nikt inny. Kiedy mówimy o sadze Pieśni Lodu i Ognia, nie możemy już teraz pominąć przebojowego serialu zatytułowanego Gra o Tron. Szósty sezon serialu nadchodzi wielkimi krokami, a sam serial nieco już odbiega od oryginalnej fabuły literackiego pierwowzoru. Martina można kochać, można go nienawidzić, ale trzeba mu przyznać jedno: tworzy dzieło unikatowe zarówno w treści, jak i w formie, niesamowite fantasy, które potrafi porwać tłumy. No dobra, ale dlaczego warto czytać sagę Pieśni Lodu i Ognia? Dlaczego jest tak wyjątkowa na tle innego fantasy? Specjalnie dla Was przygotowałam top 5 powodów, dla których saga George'a R.R. Martina jest tak unikatowa i wyjątkowa. Po pierwsze, nieprzewidywalność. George R.R. Martin przyzwyczaił swoich czytelników do tego, że no, nigdy nie mogą się przyzwyczajać. Tu nie ma ostatecznych herosów, dlatego że bohater, który w jednym rozdziale wydaje się być ważny, mieć znaczenie dla fabuły, potrafi zginąć kilka stron dalej w krwawej rzezi i nie należy się temu dziwić. Po drugie, brak magii. Smoki, czerwoni kapłani, biali wędrowcy, dzieci lasu czy ludzie bez twarzy. Choć to wszystko są nazwy nawiązujące do postaci i zjawisk mitycznych, to tutaj jest to raczej wynikowa nadchodzących zmian i zimy, która ma wszystko pochłonąć. Każdy z tych elementów jest wyjątkowy, nietypowy i zaskakujący dla swojego otoczenia. Magia u Martina to moc, która budzi się po latach i powoli przybiera na sile. Ona zbliża się i osacza świat Westeros, burząc jego pierwotne prawa. Dzięki takiemu rozwiązaniu fabularnemu czytelnik nie musi się obawiać tutaj prostych rozwiązań typu Deus ex machina. Po trzecie, unikatowi bohaterowie. Nie ma tu orków, nie ma tu elfów, ale są ludzie i cały panteon postaci, każda z nich zmierzająca w innym kierunku i świat widziany jej oczyma. Każdy z nich może coś stracić, każdy z nich może coś zyskać, każdy z nich ma motywację i czytelnik dokładnie wie, w jakim kierunku zmierza. Kolejne rozdziały to różni bohaterowie, ich osobne narracje i unikatowa perspektywa na cały świat Westeros. Po czwarte, rody. George R.R. Martin wykreował swoją własną mitologię, swój cykl powiązań i system wielkich historycznych rodów, który jest nie tylko kluczowy dla fabuły, ale także wyjątkowy. Każdy z poszczególnych rodów jest doskonale scharakteryzowany, posiada swój mit założycielski, swoją flagę, emblemat i hasło. Do rodów przywiązują się czytelnicy, utożsamiają się z nimi i wybierają swoich ulubieńców.
Gdzieś ktoś ślubuje wierność królowi północy i nosi koszulkę z wilkorem, a gdzieś ktoś mruczy pod nosem, że zawsze spłaca swoje długi, tak jak Lannisterowie. Po piąte, inspiracja prawdziwą historią. Jeśli jest coś, na czym George wyjątkowo się zna i w czym jest naprawdę dobry, poza wymyślnym wybijaniem poszczególnych postaci i torturowaniem swoich czytelników, to jest to właśnie historia. Historia to jego konik, a saga Pieśni Lodu i Ognia zawiera mnóstwo nawiązań do prawdziwych wydarzeń i postaci. To jednak jest temat o wiele bardziej szeroki i o tych inspiracjach historycznych George'a opowiem Wam już jutro. Będzie to filmik dla tych, którzy już co nieco wiedzą o sadze Pieśni Lodu i Ognia, co nieco wiedzą o świecie Gry o Tron i będzie tam trochę małych spoilerów. To, co ja osobiście sobie ogromnie cenię w sadze Pieśni Lodu i Ognia, to są to te wszystkie wątki, które tak w wyrafinowany sposób łączą się i wszystko tutaj nabiera sensu. Nawet wątki postaci, które idą i wędrują już od wieków. Uwielbiam ten stopniowy powrót magii, to narastanie napięcia, które musi znaleźć ujście albo w bitwie wszechczasów, albo w absolutnym upadku całego świata. Tym z Was, którzy już czytali sagę, którzy zaczęli z nią przygodę, albo którzy znają serial, to przedstawiam Wam moich ulubionych bohaterów, tym samym wyprzedzając Wasze pytania. Zarówno w powieści, jak i w serialu niezmiennie kibicuję Brandonowi Starkowi. Czuję tak głęboko w kościach, że jego rola będzie z pewnością kluczowa tak w powieści, jak i w serialu. Drugą postacią, niemniej tutaj jedynie książkową, jest Mance Rayder, czyli król zza muru, władca dzikich i człowiek o wielu tajemniczych twarzach. A na trzecim miejscu jest nieśmiertelny Jon Snow, czyli dowódca Czarnej Straży i tutaj w tej postaci najbardziej kusi mnie tajemnica jego pochodzenia. Jak widzicie, jakby nie było, saga Pieśni Lodu i Ognia to wyjątkowa lektura. To fantasy z najwyższej półki, to historia, to magia, to cała sieć spisków. To przemoc, to tryskająca krew, to śmierć, która może dotknąć tutaj wszystkich, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, to jest to jedna z najbardziej fascynujących opowieści. Pochłania czytelnika na długie godziny, co chwilę łamie mu serce, dobija i pozwala zwątpić we wszystko. A ja wyczekuję wichrów zimy, tak jak chyba połowa świata, i oczywiście czekam też na szósty sezon serialu, którego premiera ma miejsce już 24 kwietnia. A teraz, moi kochani, czas na konkurs! Księgarnia internetowa Woblink przygotowała dla Was jeden pełny pakiet wszystkich tomów sagi Pieśni Lodu i Ognia dla jednego szczęśliwca. A pytanie konkursowe brzmi: posiadacie 3 wyjątkowe smocze jaja, już niebawem wyklują Wam się smoki i jakie nadacie im imiona? Na odpowiedź macie czas do 24 kwietnia, do niedzieli do północy, a ja już w poniedziałek wybiorę jedną najciekawszą odpowiedź i nagrodzę jednego szczęśliwca. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że sięgniecie po sagę Pieśni Lodu i Ognia, że trochę Was zainspirowałam i zanurzycie się w ten krwawy, brutalny świat, w którym wszystko jest możliwe. Pamiętajcie też, żeby zaglądać na bloga i o tym, że znajdziecie mnie na Facebooku, na Twitterze, na Snapchacie, na Instagramie, na Lubimy Czytać i na Goodreads, a my, moi kochani, widzimy się już jutro i będę miała dla Was top 5 historycznych inspiracji w sadze Pieśni Lodu i Ognia. Do zobaczenia! Pa, pa!